Siemanko, tu ThePatryk zero zero jeden, a to są nasze Pokemony! Jej! I, i w tym oto odcinku zaprezentuję wam yy, jak yy, no Pokemony. Mam nadzieję, że wam się spodobają. O co chodzi w Pokemonach? Pokemony. Pokażę wam mojego Pokemona. Ja, wy, ja wybrałem akurat Charmander. Zobaczcie. Charmander! A, a, a. Dlaczego? Dobra, do kwestii Minecraft na modach. Nie, yy, będziemy zaczynać od nowego świata, bo mi się zwiesiło, nie zwiesiło, nie mogę wejść na świat, nie wiem dlaczego. Zobaczymy. Hmm. Mam nadzieję, że będzie głos lepszy, bo teraz muszę tak, wiecie, głośno bardziej mówić, bo raczej tak nie, nie mogę. Mam lagi są jak nie wiem. Lagi są jak nie wiem. Pokemony. Dwa tygodnie, dwa tygodnie nie nakręcałem, więc coś dam wam Pokemony. Ju, jutro, albo może dzisiaj dam y, dwa z Pokemonów, a potem no dam wam, nie wiem. Coś wam dam chyba z tego. Mm, Minecraft na modach jutro coś będzie od nowa. W sumie nie wiem, co ja robię. Pokemona. Dobrze, na początku nie byłem z tymi Pokemonów. I patrzcie, no, no, Pikachu idzie. Tu już oni mają siedem. W tym odcinku wam w sumie nie zaprezentuję żadnej walki z Pokemonami. Raczej nie będzie. W drugim odcinku będzie wam będzie taki rzecz. Ale wiecie, level tutaj. Hmm. Wiem, mogę, mogę, mogę wziąć Piplup, Piplup, Piplup. Ale po co mi Piplup, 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 Piplup? Po co mi Piplup jak yy, mam Charmander? Czego wykoksić? Tyle. Hmm, to, to, to. Rapujemy. Dobra, nie będę nic robił. Dzisiaj tam? Okej. Kopiemy węgiel, kopiemy węgiel.
Dwa tygodnie nie nakręcałem. Próbowałem coś, no. Powiedzcie, czy chcecie, żebym jakimś kolegą, przyjacielem nakręcił serię jakąś z Minecrafta. To bym nakręcił. Takie wiecie, takie fajne. Fajnie by wyszło. Cobblestone'a pokopię. Cobblestone'a pokopię. No, będzie. Ile już mamy? Trzy minutki. No, dziewięć minut dobijemy. dziewięć trzydzieści. Kurde, no, właśnie się boję tego, tych Pokémon, wiecie. O co mi chodzi. O, patrzcie, Pokémon. To jest taki Pokémon Ar Armaldo. <laughs> Ja z kim nie będę walczył raczej na razie. Niektóre Pokémon znam, więc spoko. Mareep, Mareep. O, ju, ja tu mieszkam. To jest takie epickie. Ja to, jest tutaj tego. Mam to gdzieś. Nie. Właśnie będę się starał, żeby tych Pokémonów wrzucić, wiecie. Żeby, żeby Pokémon z rejsami mapa. Optifina. No i coś tam jeszcze. Tak patrzę po co tego. Kamienny kilof. Ja chciałem pozdrowić kolesia, on ma nick chyba Eniu. On jest moim widzem pierwszym. Więc bardzo ci dziękuję, Eniu. Bo ja chciałem, żebym trochę głośniej mówił, żebym podkręcił intro, y, tę kamerkę czy tego. No to ja to zrobiłem, wiecie. I teraz po prostu wiecie, mogę robić co chcę. Pamiętać. Mam nadzieję, że to nie dojdzie do kanału coś. Tyle filmików mam. E, albo wiecie co zrobię? Nie, niech Charmander to pobędzie. Nic mi nie przeszkadza. Nie, to, to będę za trzy lata. Może nawet więcej. Charmander.
Ale to się tam sprawdzało o y, tego, no y, no te opcje. Powiedzcie mi, mam nadzieję. I y, jeśli chcecie, żebym zrobił serię reklamacji serwera, no to zrobię tę reklamację, ale potrzebuję flya. To potrzebuję tylko. No i wam po prostu, po prostu to zrobię. Wrzucę na, y, takie, taką reklamę serwera i będziecie mieli. Mam nadzieję, że wam się takie coś spodoba. To był, no, niektórzy po prostu robią, mówią, że nakręcą i wiecie, no. Będą potem, no i nakręcą i będą mieli flyer darmowe, a i tak się potem skapnie i zabierze. Więc to nie tak nie, nie ma takiego. Trzy, raz, dwa, już siód, siedem, no zaraz się będziemy żegnać. No, dajcie pod, pod filmikiem no te łapek. Da. O, jakiś nowy materiał, jakiś nowy ten. Co to jest? Thunderstone Shard. Zobaczymy. Craft Guida się jeszcze muszę zrobić. Mam nadzieję, że wam się podoba filmik, więc będziemy się żegnać. Tak? Więc do zobaczenia. Subskrybujcie, oceniajcie, piszcie komentarze, więc do zobaczenia. Pa! Pa!